Majonez to jeden z najprostszych i najpyszniejszych sosów, niezbędny w każdej kuchni. A jego zrobienie jest naprawdę proste. Potrzebujemy dosłownie kilku składników. Żółtko. Ja lubię dodać całe jajko razem z białkiem. Trochę soku z cytryny, szczypta soli i łyżeczka dobrej musztardy. Wlewam olej do słoika. Tradycyjnie, żeby zrobić majonez, powinniśmy trzepać trzepaczką, ale lepszym patentem jest zrobienie go przy użyciu blendera. Bang! I pokrzyk. Smakuje absolutnie wybornie. A jeśli chcecie się pobawić, nie tylko ze smakiem, ale także i z kolorami, możecie dodać do niego kilka prostych dodatków. Sok z buraków nada pięknego, różowego koloru. Blanszowany i zmiksowany szpinak nada zielonej barwy, a szczypta suszonej kurkumy nada pięknej, żółtej barwy. Proste i pyszne.